W środę 15 listopada odbył się odbiór techniczny nietypowej inwestycji, pierwszej takiej w gminie, a nawet w powiecie kozienickim.
Strzelnica wirtualna tutaj w szkole numer 4, gdzie są te strzeleckie tradycje, gdzie funkcjonuje klub Hammer. Mam nadzieję, że mieszkańcy, nie tylko uczniowie, ale także dorośli będą mogli korzystać, rozwijać swoje sportowe pasje, bo głównie o to chodzi, ale także zapoznawać się z bronią tą wirtualną, ale także tą sportową. Koszt to był prawie 190 tysięcy, z czego ponad 130 dotacja z Ministerstwa Obrony Narodowej.
Zakres prac był dwuetapowy. Pierwszy obejmował przygotowanie pomieszczenia na terenie szkoły specjalnie pod strzelnicę wirtualną, a drugi zakup i montaż wyposażenia. Wykonawcą pierwszego etapu było przedsiębiorstwo instalacyjno-montażowe Instalmont z Janowa, a drugiego Milisystem spółka akcyjna z siedzibą w Warszawie. Wirtualna strzelnica przeznaczona jest do prowadzenia szkolenia strzeleckiego w oparciu o platformę edukacyjną, jaką jest laserowy system szkolno-treningowy w zakresie nauki i doskonalenia umiejętności w bezpiecznym posługiwaniu się bronią oraz realizacji strzelań o urozmaiconym stopniu skomplikowania na różnych wirtualnych odległościach z różnych postaw strzeleckich. Strzelnica umożliwia prowadzenie ćwiczeń jednocześnie dla czterech strzelających z wykorzystaniem różnych rodzajów broni treningowej, np. karabinów czy pistoletów. Jej możliwości podczas odbioru przetestowali m.in. burmistrz Piotr Kozłowski, jego zastępca do spraw technicznych Mirosław Pułkowski oraz dyrektor szkoły Andrzej Suwała. Panowie z powodzeniem spróbowali też swoich sił na strzelnicy tradycyjnej klubu strzeleckiego Hammer Kozienice. W odbiorze udział wziął także dyrektor Wydziału Infrastruktury w Urzędzie Miejskim Piotr Szafran.